W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Gromadzimy się wokół Chrystusa, który nas zaprasza na ucztę miłości. Gromadzimy się na tej Eucharystii, w czasie której będziemy prosić wraz z Ojcem Aleksym o Boże błogosławieństwo, potrzebne łaski dla włodarzy naszej gminy, dla wszystkich tych, którzy do tej uroczystości doprowadzili, za wszystkich Was gości i za wszystkich mieszkańców gminy Chęciny.
A nic nie posiadacie, gdyż się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie, starając się jedynie o zaspokojenie swych żądz. Oto Słowo Boże. Alleluja, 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 alleluja.
My mamy jedną dziewczynkę na trąbce. Ona gra białogojkę.
To, w którym bierzemy udział, to jakże ważne wydarzenie w historii naszego miasta, naszej gminy. Uczestniczyliśmy w uroczystej mszy, podczas której ksiądz dziekan poświęcił pierwszy w historii tego miasta, tej gminy sztandar. Sztandar, który jest symbolem naszej wspólnoty. Jest najwyższym symbolem wartości, honoru, a jednocześnie tradycji. Myślę, że to wydarzenie, które łączy w sobie dzisiaj również okoliczność 30-lecia samorządu terytorialnego gminy i miasta Chęciny, to wydarzenie, które skłania nas do refleksji, do zadumy, ale jednocześnie napawa dumą i radością. Dzisiaj stoimy na chęcińskiej Starówce, miejscu ważnym nie tylko od czasów średniowiecza, ale miejscu również historycznym z czasów II wojny światowej, wszak tutaj odbyła się pacyfikacja i tutaj odbył się tak zwany spęd przez esesmanów naszych mieszkańców. Chciałbym dzisiaj poprzez swoje wystąpienie wspomnieć wszystkich naszych mieszkańców, tych, którzy pracowali na rzecz naszej małej ojczyzny. Chciałbym wszystkich Państwa prosić o powstanie, abyśmy minutą ciszy uczcili również pamięć wszystkich samorządowców, wszystkich społeczników, osoby duchowne, osoby działające na rzecz miasta i gminy, które poprzez swoją pracę, poprzez świadectwo, jakie dawali swoją pracą, poświęcili się naszej małej ojczyźnie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to wydarzenie dla nas szczególnie ważne. Ważne nie tylko z tego punktu, że 30 lat samorządu to ogniwo tego łańcucha historycznego, w którym bierzemy udział, ale to również sztandar, który przed chwilą został poświęcony, przekazany i wciągnięta na maszt flaga, która będzie napawać również nas dumą i radością, iż zawsze będziemy, myślę, że dumni patrzeć na powiewającą flagę na tym rynku, w Chęcinach, historycznym mieście. Bardzo się cieszę, że podczas tej uroczystości odwiedziło nas tak wspaniałych wiele osób. Dlatego dzisiaj serdecznie dziękuję wszystkim samorządowcom i społecznikom działającym przez lata na rzecz rozwoju gminy i miasta Chęciny.